No to się wysypało co nieco. Właśnie, wysypało się. Wysypało się, a spadło, bo zaktualizowałem sobie, zaktualizowałem sobie właśnie tutaj obraz. Dobre pytanie. Boję się to ruszać teraz, bo boję się teraz to ruszać niestety, bo się wypieprzy jeszcze bardziej. Dobra, zablokuję tą korekcję. Tak, nie jest optyma, nie jest super, ale przynajmniej działa. Zobaczę jeszcze, co się tutaj wywaliło. Nie, reszta rzeczy działa. Nawet Samsung działa. To okej, niech sobie tak będzie. Niestety stream się wywalił. Stream się wywalił. Gdzie jest tutaj kursor? Tak, właśnie, właśnie tak. Gdzie jest tutaj teraz mój stream? Dobra, stream jest. I lecimy dalej z tym tematem. Od razu przejdę na mikroskop, bo na tym się zatrzymałem i wam pokażę, jak to wygląda po tym rozlucie. No, wygląda, powiedzmy, tak mi się wydaje, przynajmniej w miarę ok. Trzeba to oczywiście posprzątać za chwilę. Sprawdzę tylko, czy cyna tu nigdzie nie wchodzi pod układy, bo mogłaby się gdzieś tam dostać, gdzie dostawać się nie powinna. Czemu nie ma obrazu w tym miejscu? Ok, już jesteśmy tam, gdzie mieliśmy być. Kurczę, to lepsze jest wrogiem dobrego. To jest minus tej całej zabawy. Zaktualizowałem sobie na jednym iPhone'ie aplikację O B S Kamera, bo wydawało mi się, że działa dobrze. Niestety nie do końca. Resztę iPhone'ów nie ruszam, a teraz mam problem, żeby skombinować, żeby wymyślić, jak zainstalować poprzednią wersję starszej aplikacji. Jonasz, ty kojarzysz, czy można zainstalować starszą wersję aplikacji? A mógłbym to wyciągnąć z innego iPhone'a? To będę kombinował. Dobra, trzeba to wychłodzić troszeczkę. Ale sobie dmuchnąłem teraz.
Dobra, płyta jest w miarę wychłodzona. Wygląda to mniej więcej tak. Płyta jest w miarę prosta. <laughs> Zaraz zobaczymy, czy coś, czy coś Huawei w ogóle nie działa w tym zakresie, więc tam można ogólnie olać ten temat. Jest trzydzieści klatek, nie schodzi się z, powiedzmy, z polskim, z polskim natężeniem, w zasadzie natężeniem to nie, polskimi parametrami sieci energetycznej, bo że pięćdziesiąt herców jest w Polsce, to się ładnie dzieli przez dwadzieścia pięć i nie migocze. A w trzydziestu klatkach to jest bardziej N T S C. Kurczę, nie wiem czemu pomyślałem, że mam ósemkę, a to jest siódemka. Chyba żyję wczorajszym live'em jeszcze. Prąd jest na zasilaczu wyłączony. Termowizja uruchomiła się? Nie, nie uruchomiłem jej. Dopiero teraz ją uruchamiam. Zaraz zobaczycie. O, Armin, dzięki za patent z tym iCloudem, w sensie backupem. To może być całkiem fajna opcja, żeby odtworzyć soft. Dobra, to zobaczymy, czy coś zobaczymy. Wstawię tylko mniej więcej termowizję. No co, tak nie bardzo. Dzięki. Dzięki za piwko. Jeszcze sobie zobaczę, czy coś z tej strony jest, bo zaraz będzie, że to nie ta strona i w ogóle będzie śmiesznie. Ale taki ryzyk, jak ktoś, jak coś się robi na pałę. Chociaż jestem przekonany, że to jest tamten układ. Jeszcze raz zobaczę, czy uda mi się jakąś inną temperaturę tu wskazać.
osiem mililimetrów, w sumie siedem mililimetrów przywarcia, to jest dość niski prądzik, a ten układ jest metalizowany. No, nie do końca wyskakuje. Jestem jakby przekonany, że to jest to, ale to nie musi być to. Wsadzimy sobie kartę SIM do testerka, w sensie testerek wrzucę do telefonu i go uruchomimy i może podczas rozruchu więcej się okaże, więcej się tutaj powiedzmy zadzieje. No ja coś tam widziałem, ale powiedzmy nie będę za dużo peplał. Widzę, że trochę się odbija. Co to poszło, czy nie startuje? Nie startuje. Nie chce się odpalić z dolnej taśmy. Teraz nie wiem, czy mam taśmę uszkodzoną. Może być taśma uszkodzona. Może jakieś tu historie dziwne miały miejsce. Znaleźć jakąś inną taśmę do siódemki albo do siedem plusa. Mam jakąś inną taśmę do siódemki. No, ciekawe, nie odpala mi z dolnej taśmy. U S B mam podłączone. W sensie jakby telefon nie chciał odpalić z dolnej taśmy. A ponoć się uruchamiał. Dobra, to jeszcze inaczej.
Jeszcze poza kadrem sobie wcisnę taśmę, bo może gdzieś tam coś nie, nie wlazło tak jak powinno. A mam też jakieś trafione taśmy tutaj, czasami się to psuje. Ja tego nie zauważę i potem się męczę właśnie, że coś tam, coś tam. Kto wie, może to taki przypadek właśnie. No tak wygląda, jakby to był taki przypadek, bo nic tutaj prądu w ogóle nie pobiera. Masz może jakąś sprawną taśmę do siódemki? No właśnie, Jonasz mnie tutaj wyzywa, że nieprzygotowany jestem. Dobra, mam jeszcze jedną taśmę. A to bym padł na glebę. Jak to byłby Tristar. Dobra, ta taśma jest ok. Tu się coś dzieje. I zaraz zobaczymy, czy coś zobaczymy. Ja najpierw sobie to złapię tak, żeby mi było wygodnie. Telefon trochę prądu pobiera. A tu to na razie świeci się powiedzmy co innego. Sobie skalę przestawię na automat. Jednoznacznie nie powiem. Ja będę ściągał ten układ tak czy siak. I zobaczymy, bo to jest też metoda na potwierdzenie uszkodzenia. W tej chwili nie jestem w stanie jakby dojrzeć. Też kłopot jest z tymi układami, bo one są metalizowane, widzicie? I ta temperatura, jeżeli tu jest przywarcie, a jest, jeżeli jest, jest niskie, to się rozkłada na całą powierzchnię. Diagnoza czegoś takiego nie jest prosta. <clears throat> Dobra, układam sobie płytę w podstawce. Jakoś to jest teraz widoczne, jak zblokowałem sobie Dzięki za pozdrowienia. Trochę topnika dodałem, żeby było powiedzmy łatwiej. I lecimy. Ok, układzik zdjęty. Nie, nie wyrzucam go. Możliwe, że się przyda, bo to nie on będzie winien. Już Wam pokazuję, jak to wygląda od spodu. O, z tymi powiadomieniami to jest różnie, przynajmniej Wy mówicie, że jest różnie. Tak wygląda ten układ od spodu. Bardzo takie, powiedzmy, nietypowe zestawienie padów. Dobra, damy temu troszkę czasu, żeby przestygło. I zaraz zobaczymy, czy coś ulegnie zmianie. W międzyczasie sobie to wystudzę trochę. Dobra, już można to chwycić do ręki. Wracamy na biurko. Dobra, i chwila, chwila prawdy. Teraz trzymajcie kciuki, czy będzie zwarcie, czy zwarcia nie będzie. Nie ma zwarcia. Czasami można robić coś na pałę. Nie no, żartuję sobie. Trochę tych urządzeń już przerobiliśmy i to takie było, to będzie to. No i się okazało, ale jak widzicie, trudno jest zdiagnozować coś takiego, w sensie nie jest to oczywiste. I tego się nie udało tutaj pokazać, mimo że posiadam kamerę, no powiedzmy w moim odczuciu jedną z lepszych na rynku, to jest to problem, żeby to wychwycić, trzeba by tutaj posiedzieć jeszcze trochę i na ekranie kamery termowizyjnej prawdopodobnie ten efekt rozgrzewania układu byłby zauważany, zauważony. Mi się wydaje, że go zauważyłem. Wy, nie wiem, musicie, musielibyście po zakończeniu streamu przewinąć trochę i zobaczyć, bo miałem wrażenie, że na środku układ się trochę mm, powiedzmy, rozjaśnił. Może to było tylko złudzenie, bo ten, ta metaliczna obudowa odbija też światło padające z góry. Może to było tylko mm, jakby odbicie światła, refleks świetlny, bo światło świetlówki padając na powierzchnię metaliczną, odbija się. To też jest jakby rodzaj promieniowania podczerne, podczerwon-, podczerwonego, który, e, który, które jest odbierane przez sensor w kamerze termowizyjnej, więc jest tutaj dużo, dużo jest jakby takich zmiennych, ale cóż, opłaciło się pójść tą stroną, którą założyłem sobie na początku. No i wy też zobaczyliście, mam nadzieję, coś ciekawego. Teraz trzeba poszukać dawcę, wytargać z niego układ, wylutować i zobaczyć, czy będzie dobrze. A więc lecimy dalej z urządzeniami. To jest nasz oryginał. Teraz zobaczę, czy znajdę jakąś płytę dawcę, czy mam tu jakąś siódemeczkę. Chyba nie, zbiornik z tym całym szajsem. Ja tu już jestem przy drugiej kamerze. Zobaczę, czy może mam jakiś rozlutowany ten ekran, bo hm, tu już nie ma. <laughs> Tu już nie ma układu. I pewnie te wszystkie z rozlutowanym tym ekranem już nie będą miały układu. Układ się nazywa bodajże Kupoet, mówiłem. Też nie ma. Tu jeszcze jest. O! O! Jest! Oj, zaraz wam pokażę. O! Jest! Jest układzik. To bierzemy, będzie prościej. I szybciej, bo się z tym gównianym ekranem nie będzie trzeba pierniczyć. Więc co? Hot na pełen fire i lecimy. Tylko muszę się... Znaczy, odłożyłem sobie właśnie układ poprzedni, żeby mi się nie pomyliło, bo już kilka razy miałem taką historię. Wyciągam uszkodzony układ, wyciągam sprawny układ i kładę, kładę go obok uszkodzonego i który to jest który? No i jest ząg. Hej wszystkim. Ok. Układzik zdjęty. Płyta leci do osioka. Gdzie jest płyta klienta? Andrew, nie wiem. Jeżeli bym dostał, to niestety bym odmówił. Nie potrafię śpiewać. Jestem głuchy jak pień. Mam nawet problem z poprawną wymową, a co dopiero ze śpiewaniem.
Nie chcę, nie chciałbym was narażać na raka, słuchając tych moich wypocin. Dobra, oczyszczam to sobie troszeczkę. W sensie przeczyszczam stary topnik. No jest to jakiś pomysł z oznaczaniem. Dobra, trochę topnika dołożyłem. Teraz co? Układ jest opisany. Właśnie wam to pokażę pod mikroskopem, bo to jest ciekawa sprawa. Sobie znajdę fokus. To jest nasz układ. Widzicie? Ma ścięcie na jednym padzie. A tu jest kropka. Więc po tym można poznać i można układ sobie oglądać, powiedzmy, z różnych stron. No i co? Idzie do zalutu taki układzik. Nieprofesjonalna wymiana, układ zabrany z innego telefonu, nie używa nowych części i tak dalej. Pamiętajcie, nie oddawajcie mi nic do naprawy. Nic mi tutaj nie oddawajcie do naprawy, bo będziecie mieli stare układy w telefonie. <laughs> Okej. No to teraz będzie trzeba to zalutować. Zobaczymy, jak pójdzie. Ja to niestety nie jest karta SIM. Hm. Dzięki. Układ zaczyna się pozycjonować. Ktoś tutaj zadaje takie dziwne pytania na temat refurbów. Problem refurbów jest taki, że to jest telefon powystawowy z nadwyżek magazynowych, nówka sztuka, nigdy nie używana albo inne takie pierdoły. Ktoś to kupuje, a w środku wygląda gorzej niż to. Tutaj naprawiamy telefon dla właściciela, któremu telefon uległ uszkodzenia, a jest przywiązany do tego telefonu i dlatego chce go naprawiać. Nikt nie podaje tutaj ściemy, że to jest nówka sztuka, powystawowy, z nadwyżek magazynowych producenta, podczas gdy tak naprawdę to jest szrot z Chin ciągnięty na dosłownie kilogramy i opychany tutaj ludziom, którzy szukają taniego iPhone'a, bo wierzą w cudawianki. Taka jest różnica między naprawą a refurbem, czy tam powystawowym urządzeniem.
Jak macie inną definicję, możecie zapodać w komentarzach po zakończeniu tego live'a. Układzik został wlutowany, wypozycjonował się. I zaraz zobaczymy, czy zwarcie ustało. Usunę jeszcze jakieś tam kuleczki cyny, które się pojawiły. Jeszcze nie będę tego czyścił, bo coś może, powiedzmy, nie pyknąć. Oj, nie wiem, o co biega, jeżeli chodzi o komentarze. Dobra, płyta jest w miarę chłodna. Można ją podłączyć do zasilania. No i trzymajcie kciuki, żeby nie było żadnego zwarcia. Otworzę, znaczy otworzę, otworzę zasilacz na niższy prąd. Jest ok, nie ma zwarcia. Nie, nie znam się na backcoverach i szkłach. Prawdopodobnie złe szkło. Dobra, odpalam tego, znaczy odpalam, składam ten telefon w takiej formie, żeby można go było wystartować. W takiej formie jeszcze, wiecie, bez zalutowanego ekranu, bo nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę tego zalutowywać, jakby coś było nie halo. Więc wolę to jeszcze sobie uruchomić na zasilaczu i sprawdzić, czy powiedzmy prąd spadł, czy też nie. I dopiero jak się upewnię, że jest w miarę ok, to wtedy, to wtedy go zalutuję do końca. Rozkręcamy prądzik, tam pamiętacie? sześć jeden sześć ampera bodajże się pojawiło w krótkim czasie. Będzie jabłko, jest jabłko. Witam, panie Macieju.
Wybaczcie, ja sobie tutaj piję poza kadrem, bo od takiego gadania, od takiego gadania trochę w ustach zasycha. Się uruchomił, prąd nie skoczył powyżej chyba ośmiuset mili, a wcześniej walił na jeden przecinek sześć ampera. Zasięg jest. Udało się. Więc udało się to naprawić. Trop był dobry, usterka jest naprawdę nie, jakby nietypowa. To jest nietypowa naprawa, przynajmniej w moim odczuciu. Trafiło do nas wiele urządzeń z takim przypadkiem, a które były diagnozowane i rozryte, i zabite w poszukiwaniu tego uszkodzenia. Teraz już coś wiecie więcej. Jak będziecie naprawiali klientom, to już będziecie bardziej mogli się, powiedzmy, przyłożyć do tego, a klienci wasi będą bardziej zadowoleni, bo dostaną sprawne urządzenie, a nie rozjechanego trupa. Więc jakby to tyle. Już chyba sobie go złożę poza kadrem, bo to nie jest nic ciekawego w tym wszystkim, żeby zalutować ten ekran z powrotem. Więc to chyba będzie tyle. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia. No i przepraszam za to, że stream się wywalił w pewnym momencie. Jak zwykle wyszło moje kombinowanie, żeby było lepiej, prościej, a wyszło jak zwykle, czyli nie tak jak powinno. Trzymajcie się.